Nigdy nie zapomnę dnia, w którym dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Staraliśmy się od lat, a ja myślałam, że nigdy do tego nie dojdzie. Kiedy zobaczyłam drugą kreskę na teście, nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Mąż poleciał dokupić jeszcze dwa testy dla pewności. Wszystkie trzy były pozytywne. To ostatni element układanki. Nasz sen wreszcie miał się ziścić. Byliśmy już po ślubie. Mieszkaliśmy w wymarzonym domu z dużym ogrodem, który idealnie nadawał się na dziecięce przygody. Na środku ogrodu rósł stary dąb doskonały do wspinaczki. Jedną z pierwszych rzeczy było zawieszenie huśtawki, choć wiedzieliśmy, że miną lata, zanim dziecko z niej skorzysta, ale czekając na poród trzeba było się czymś zająć. Mój mąż sam jest dużym dzieckiem. W kółko gadał o wypadach, na które zabierze naszego synka. Wyjaśniłam mu, że musi minąć kilka lat, zanim mały będzie mógł robić takie rzeczy. Wydawał się szczęśliwy na myśl, że wreszcie będzie miał kompana do zabaw i zapomniał o pierwszej fazie rozwoju dziecka. Nie zrozumcie mnie źle. Był dobrym mężem i ojcem. Wiele dla mnie zrobił, kiedy byłam w ciąży. Przy porodzie potrzebowałam pilnego cesarskiego cięcia. Wystąpiły komplikacje i trochę minęło, zanim doszłam do siebie. Tak więc przez pierwsze miesiące po narodzinach Harry'ego ojciec ogarniał wszystko, włącznie z nocnym dokarmianiem i zmianą pieluch.